Witajcie, chowam słuchawki, które były potrzebne do nagrywania wspólnego u Krzysztofa Ukrzy. Natomiast przejdziemy sobie do analizowania bzdur, jakie wygadywał. Jeden z patronów poprosił, żeby się przyjrzeć bzdurom, jakie wygadywał Stasio Michalkiewicz z tych kręgów korwinowych. Jest taka książka, którą napisał, Dobry, zły liberalizm. Jest taka książeczka i w niej straszne głupoty napisał Michalkiewicz. I słuchajcie, na początku mamy bardzo ciekawą sytuację, bo to jest książka z roku 2012, ale copyright jest 2005 roku. Z tego wydawnictwa von Borowieckie. Nie wiadomo, co to jest za dziwne wydawnictwo, ale ono wydaje właśnie takie szurskie książki konfiarskie, właściwie kucowe. I tam jest w ogóle dedykacja dla Mariusza Świtalskiego, który zachęcił Michalkiewicza do napisania tej książki. Słuchajcie. Mariusz Świtalski to był kiedyś szef Elektromisu, zresztą poznaniak chyba. Twórca marek Elektromis, Eurocash, Biedronka, Żabka i tak dalej. I tenże człowiek, on tam miał jakiś problem z tą siecią Małpka i tak dalej. W ogóle troszkę aferalna była ta, także dziwny facet, Świtalski. No w każdym razie ten Świtalski, to wam wkleję o nim artykuł z Wikipedii. On zachęcił do napisania kłamliwej książki o liberalizmie Stanisława Michalkiewicza. Michalkiewicz, tak, to jest ten paź Korwina Mikkego. Tak, o nim właśnie mówimy. Przy okazji bezwstydnie zareklamuję swoje książki, bo niby czemu nie. A teraz patrzymy tak. Mamy tą książkę Stanisław Michalkiewicz, Dobry, zły liberalizm. Posłuchajcie, strona 6. Konfucjusz utrzymywał, zaczyna od Konfucjusza. Konfucjusz utrzymywał, że naprawę państwa należy rozpocząć od naprawy pojęć. Zgodnie z tym lewica od 100 lat Rządząca życiem umysłowym, psucie rozpoczęła od psucia pojęć. Lewica rządzi od 100 lat, słuchajcie, życiem umysłowym. Zamiast sprawiedliwości, sprawiedliwość społeczna. Zamiast demokracji, demokracja socjalistyczna. Zamiast nauki Kościoła, społeczna nauka Kościoła. I to wszystko robi ludziom w głowach masę zamieszania. To jest nieprawda, bo demokracja socjalistyczna rzeczywiście była takim przypadkiem, ale społeczna nauka Kościoła powstała kompletnie bez związku z lewicą w odpowiedzi na rewolucję francuską w latach 1820. Francuscy katolicy wymyślili społeczną naukę Kościoła i jakoś to tak wyszło. Więc to jest nieprawda, że to jest lewicowy twór, to słowo. Ale dalej mamy coś takiego. Słowo liberalizm było pierwszym. Zostało przez lewicę nie tylko zniekształcone, ale ukradzione po prostu. Człowiek, który 150 lat temu nazywał się po angielsku a liberal, dzisiaj musi się określać jako a Manchester liberal, a classical liberal, czasami a libertarian. Przy czym te dwa pierwsze określenia znane są tylko politologom, a ostatnim wiążą się dziwne postulaty, pod którym klasyczny liberał by się nie podpisał. Ciekawe, nie lubi libertarian. No, czyli na przykład Maryszka się nie podoba. Powiedzenie o sobie w Ameryce a liberal oznacza ni mniej, ni więcej, tylko socjaldemokratę. W USA socjalista to ktoś, jak w Polsce członek PPS-u Piotra Ikonowicza. Nic dziwnego, że Kościół tak rozumiany liberalizm wyklął i czasem od takiego liberała woli nawet klasycznego socjalistę, bo ten też niszczy gospodarkę, ale przynajmniej nie musi być zwolennikiem aborcji czy nazywania związku dwóch homosiów małżeństwem. Liberał, jak sama nazwa wskazuje, powinien wierzyć w wolność i bronić zasady, chcącemu nie dzieje się krzywda. No dokładnie, czyli na przykład jak dwóch gejów chce być razem, to oni sobie będą, nie? To tego nie rozumiem. Właśnie i tutaj po całej długości, na całej długości nieustannie kłamie ten człowiek. Ten Michalkiewicz nieustannie kłamie. Jeszcze raz sobie to, zobaczymy, to się da skopiować, przerzucić do tego, żeście jeszcze raz sobie to zobaczyli, jak on manipuluje. Liberalizm nigdzie sobie nie poszedł. W Ameryce mamy pewien problem.
ze znaczeniem słowa liberalizm, ale to w Ameryce. To wynika, zaraz wam powiem, z czego to wynika. Więc jeszcze raz, zobaczcie, co pisze Michalkiewicz. Słowo liberalizm było pierwsze, zostało przez lewicę ukradzione. Człowiek, który 150 lat temu nazywał się po prostu a liberal, teraz musi mówić. I zobaczcie, Manchester Liberal, Classical Liberal, czasami Libertarian. A wtedy libertarian, no to już oznacza, że tam za bardzo lubi Maryszkę albo coś. Nic dziwnego, że Kościół taki liberalizm wyklął. A czasem od takiego liberała woli nawet klasycznego socjalistę. To jest przypomnienie, że pamiętajcie, że Kościół nie lubi liberalizmu. Kościół niczego nie lubi. Kościół nawet wyklął sam siebie. To zacznijmy od Kościoła, bo Kościół to jest największy idiotyzm. Kościół sam siebie nie lubi. Kościół wyklął historyzm. Wiecie, co to jest historyzm? Historyzm to jest takie myślenie, że każda epoka dąży do jakiegoś tam celu, że jest pewien cel, który ma być osiągnięty historycznie, że każda historia ma swoje wartości i to idzie, zmierza do jakiegoś konkretnego celu. No to jezusizm, chrześcijaństwo też jest takim celem. Czyli Kościół sam siebie wyklął, nie zauważył tego nawet. Kościół wyklął też socjalizm, wyklął też tak zwany amerykanizm, czyli amerykański katolicyzm taki progresywny i parę innych rzeczy. Kościół wszystko wyklął, co nie jest nim samym, generalnie. Więc nie ma się co Kościołem przejmować. Natomiast jak to jest z tą nazwą liberalizm? Przede wszystkim słowo liberał, jeżeli ktoś nazywał się liberal, to był w Anglii XIX-wiecznej zwolennikiem tego, żeby ludzi traktować jak ludzi. Tak. To nie był wolnorynkowy konserwatysta, jak próbuje nam dowodzić Michalkiewicz. W Polsce to jest prawie że oczywiste to, co mówi Michalkiewicz. Tak bardzo to się zagnieździło, ale to nie jest prawda. XIX-wieczny liberał angielski domagał się poszerzenia praw do głosowania, domagał się traktowania ludzi jak ludzi, żeby robotnicy byli sprawiedliwie traktowani. To nie był wolnorynkowy konserwatysta, jak tutaj to próbuje implicite dowodzić Michalkiewicz. Nie. My mówimy Manchester Liberal, ponieważ Manchester Liberal oznacza radykalnego wolnorynkowca. Manchesterski liberalizm, który się narodził, to głównym jego reprezentantem jest, możecie sobie znaleźć tego faceta, Richard Cobham.
To jest nieprawda, że Leon dał początek właściwej społecznej nauki Kościoła. To jest nieprawda. Rozpoczęli to francuscy chrześcijanie, to oni byli zwolennikami galicyzmu, to znaczy przeciwnikami ultramontanizmu, przeciwstawiali się wtrącaniu się papiestwa w sprawy Kościoła francuskiego. A to, że sobie Leon ten to nazwał to, tam też mówiono o nauce społecznej Kościoła. Tylko że ludzie patrzą, co papieże gadają, a nie o tym, jak jest naprawdę. I jakbyście kupili moją historię Francji bez mitów, to tam jest właśnie o tym, jak wyglądała chadecja wczesna francuska, można by tak powiedzieć, w latach 1820. Bo już wtedy mamy masowe społeczne chrześcijaństwo, które próbuje przeciwstawić się lewicy pierwszej takiej masowej. Więc mamy, to jest nauka społeczna Kościoła, ponieważ to jest tą esencją. Natomiast, że sobie papież przyszedł i coś w encyklice napisał, no to sobie napisał. To nie, słuchajcie, jakby to się nie nazywało telefonem, to by nie było telefonem? Coś jest, a potem wymyślamy nazwę, tak? Proste? Okej, mam nadzieję, że proste. Dobrze, teraz mamy tak. Teraz mamy coś takiego. Mamy Richarda Cobhama, który głosił w latach 1830., mniej więcej wtedy, kiedy pierwsi społeczni liberałowie francuscy, to on głosił taki światopogląd, że wolny rynek rozwiąże wszystkie problemy. Że wolny rynek jest jak Bóg, że nie wolno mu się przeciwstawiać, że nie wolno ingerować w rynek. Czyli to, co głoszą Janusze biznesu dzisiaj. To nie jest liberalizm. To nie jest ten główny pion liberalizmu. Główny pion liberalizmu to jest John Locke, to jest Voltaire, to jest tolerancja religijna, poszanowanie człowieka, to jest liberalizm. A Richard Cobham to nawet nie jest główny pion wolnorynkowizmu, czyli leseferyzmu. Leseferyzm to się tak nazywa. Nie należy mylić leseferyzmu z liberalizmem. Liberał interesuje się tym, żeby to, co masz, to żebyś to miał i stąd można wyciągnąć, że powinieneś być za wolnym rynkiem zasadniczo, ale liberał to znacznie więcej. Liberałem jest Voltaire, jest John Locke, to jest liberalizm. Liberalizm to jest to, żeby była tolerancja religijna, że człowiek był szanowany, że ważniejszy jest człowiek niż jakieś bogi, przesądy.
że trzeba się kierować racjonalnością i tak dalej. To jest liberalizm, to jest przestrzeń publiczna i przestrzeń prywatna, którą należy szanować. To John Locke wymyślił. Public sphere i private sphere. Tak to wygląda. I ja wiem, że Kościół kłamie. Wiecie, co Kościół jeszcze kłamie? Na przykład Jan Paweł II ukradł personalizm, który wymyślił gostek, który się nazywał Karl Albrecht von Haller z początku XIX wieku. Ukradł to. No. Te włoskie klechy, czyli papieże, oni niczego nigdy nie wymyślili. Oni wszystko tylko kradli od chrześcijańskich pisarzy konserwatywnych, takich jak Chateaubriand, takich jak Karl Albrecht von Haller, to Szwajcar, jak właśnie chadecy francuscy, właśnie jak Chateaubriand. I początek chrześcijańskiej nauki, społecznej nauki chrześcijańskiej, to jest znacznie wcześniej niż papiestwo o tym pisze. To jest początek XIX wieku. Dobra, ale wróćmy do liberalizmu, to jest znacznie ciekawsze i tak dalej. Więc Michalkiewicz kłamie i manipuluje. Czemu nie jestem zdziwiony, tak? Michalkiewicz, no ja nie jestem zdziwiony, że jak Michalkiewicz kłamie o takich głupotach, no to o II wojnie światowej, no to kłamie także o to jest pytanie, czemu nie szanuję ludzi wierzących w katolicyzm? Dlatego, że uważam za niemęskie i żałosne okadzanie jakiegoś starca, który, i to jeszcze obecnie mamy starca, który jest zupełnie beznadziejny, bo prorosyjskiego starca Franciskusa. To jest żałosne być katolikiem w dzisiejszych czasach. Żałosne, jesteście żałośni katolicy. Ponieważ okadzanie jakiegoś dziada w Watykanie, który jeszcze w dodatku sprzyja Rosji, nie jest wam wstyd? Ja bym przeszedł na protestantyzm. No ale dobra. W każdym razie, jeżeli chodzi o, jeszcze raz, bo tutaj przeszkadzacie mi i nie mogę się skupić, wyłączam na chwilę czat, żeby dokończyć myśl o liberalizmie. Niepotrzebnie Michalkiewicz to wszystko połączył z Kościołem, bo to jest też druga ciekawa nitka. Ale generalnie liberalizm to jest tolerancja religijna, to jest tolerancja dla różnych sposobów życia. I to jest mniej więcej to, co Amerykanie rozumieją przez słowo liberalizm i co Europejczycy rozumieją przez słowo liberalizm. Jedyna różnica między słowem liberalizm A Michalkiewicz próbuje tylko manipulować, żebyśmy uznali wolnorynkowy konserwatyzm za liberalizm. I zawsze to próbowali robić konfederaci, konfiarze, korwiniści, czy jak ich tam zwał to towarzycho. Zawsze to próbowali robić, żebyśmy nam się mieszał wolnorynkowizm, januszyzm z liberalizmem. Liberalizm to jest właśnie to, szanować ludzi o innych religii, szanować, teraz ktoś powie, ale ty nie szanujesz katolików. Ja ich nie szanuję, to prawda, ale ja ich toleruję. Toleruję ich. Ja wiem, że oni mogą istnieć i tak dalej. Ja uważam, że się z nimi nie zgadzam. Liberalizm polega, uważam, że oni mają rację. Liberalizm polega też na tym, że ja mogę bezpiecznie powiedzieć, że katolicy są głupi, bo jeżeli oni w dzisiejszych czasach okadzają Franciskusa, no są głupi. Ale nie jestem za tym, żeby katolików na przykład ciemiężyć, tak? Nie jestem za tym, bo jestem tolerancyjny. I tak to wygląda. Natomiast Michalkiewicz nie jest tolerancyjny na przykład wobec homoseksualistów. Więc on nie jest liberałem, nie rozumie, co to jest liberalizm nawet. Próbuje nam wcisnąć wolnorynkowy konserwatyzm jako liberalizm. I to wielokrotnie próbowano coś takiego robić. Takie rzeczy próbował robić Irving Kristol w Stanach Zjednoczonych, mentor tych wszystkich Korwinów, Michalkiewiczów i tak dalej. Irving Kristol. Polecam i nie polecam jednocześnie, bo tam jest wszystko, co robi Konfederacja, to tam jest, a plus jeszcze trochę. Natomiast on tam w ogóle głupoty naopowiadał, że amerykańska konstytucja to tam szanowała Boga, a francuska to nie. Francuska rewolucja działa się w czasie wojny Francji z całą Europą, gdzie wszyscy chcieli dochrzanić Francuzom i dlatego Francuzi się radykalizowali bardziej. Więc to jest niesprawiedliwa ocena. Irving Kristol po prostu twierdzi, że Ameryka jest najlepsza i najlepsza i w ogóle super, bo jest wolnorynkowa i konserwatywna, niby. No, zależy kto, zależy gdzie. Natomiast to jest stała manipulacja. Także to, jak dzisiaj w Europie się używa słowa liberalizm, jest jak najbardziej prawidłowe. Natomiast jest jedyna rzecz, w której odrobinę racji ma Michalkiewicz, to jest to, że w Ameryce słowo liberał znaczy troszkę coś innego niż w Europie. To wynika to z tego, że w Ameryce nie rozwinęła się właściwie tradycja socjalistyczna. I było coś takiego jak ruch populistów z Midwestu, aż tam po Kansas i Colorado i tak dalej, czyli tam równiny i trochę dalej. I oni się nazwali populistami. Tak naprawdę byli socjalistami, tylko nie chcieli używać słowa socjalizm.
I przez to, że tam nie ma masowego ruchu socjalistycznego, to gdzieś tam na obrzeżach Partii Demokratycznej, która jest nazywana liberalną, czasami zamiennie, znajdują się także socjaldemokraci. No na przykład taki Bernie Sanders czy Alexandria Ocasio-Cortez, oni nie są liberałami za bardzo, oni są bardziej socjaldemokratami, to się zgadza. Ale nie można powiedzieć, że ktoś, kto się nazywa liberal w Stanach, to na pewno będzie socjaldemokrata. Nie. W 90% przypadków to będzie liberał. Natomiast człowiek, którego opisuję jako liberała dawniejszego i obecnego, Michalkiewicz, to nie jest liberał, tylko wolnorynkowy konserwatysta. Nie wiem, co jeszcze tu można dodać. W zasadzie ta książka się rozwaliła i tak dalej. Dokładnie, dokładnie, bo to jest ciekawe tutaj. Ja to już mówiłem, tak? Liberalizm to religia tolerancyjna, teraz mówię, ja nie pieprzę, tylko mówię, że katolicyzm jest żałosny, bo jest. Bo to, że dorośli ludzie modlą się zamiast do Boga, to do jakiegoś dziada w bieli, to jest dla mnie żałosne. I zwracają i jadą do pielgrzymki do jakiegoś starego dziada w sandałach, to jest żałosne, z czapką taką, żałosne. Natomiast tak, ludzi toleruję, toleruję was. Raz, że nie mam wyboru, a dwa, że nie mam powodu, żeby was nie tolerować. Ja będę się czepiał was, ale nic poza tym. Tak to wygląda. Natomiast Michalkiewicz by najchętniej zamknął usta takim ludziom jak ja. To jest ta różnica. To są zamordyści. Właśnie o to chodzi. I dlatego próbują zakłamać liberalizm i co gorsza, Michalkiewiczowi się to udało. Bardzo ciekawe jest też to, że Michalkiewicza do napisania tej książki napisał dosyć aferalny, dosyć dziwny biznesmen Świtalski. Czyli to miało sprzyjać oligarchom, bogaczom, Januszom. To, co pisał Michalkiewicz. I to on musiał namówić Michalkiewicza dopiero do czegoś, do tej manipulacji, jaką jest ta książka. Dobry, zły liberalizm. Także nie, dobry liberalizm to jest ten, liberalizm się absolutnie nie zmienia, liberalizm pochodzi od Johna Locke'a i Voltaire'a. Niedługo będziemy wydawać moją książkę o liberalizmie, właściwie naszą książkę o liberalizmie, którą właściwie napisaliśmy wspólnie z Pawłem. I no on jest bądź co bądź przecież działaczem Partii Liberalnej, bo Platformy. I mam nadzieję, że odkręcimy trochę to.
Co napsuł Michalkiewicz. Także panie Stanisławie, jeżeli pan słucha, a wiem, że pana widzowie oglądają mnie, to proszę przestać kłamać, że wolnorynkowy, homofobiczny, prawacki januszyzm jest liberalizmem, bo nie jest. Dziękuję. Z Bogiem.